Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy jazdę testową autem po montażu instalacji gazowej. Mianowicie jest to SKODA OCTAVIA z silnikiem jeden dwa T S I, silnik z bezpośrednim wtryskiem paliwa z turbiną o mocy stu pięciu koni mechanicznych. Auto jest z dwa tysiące czternastego roku. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Sequent S D I w wersji dwa zero. Jest to włoski produkt przeznaczony do obsługi auta właśnie z wtryskiem bezpośrednim do silników trzy oraz czterocylindrowych. Jeżeli chodzi o spalanie takiej Skody, jest to około ośmiu litrów benzyny na każde sto kilometrów gazu spali również około ośmiu litrów, do tego doliczamy około jednego litra, maksymalnie półtorej dotrysku, który jest stosowany celem schłodzenia wtryskiwaczy benzynowych znajdujących się bezpośrednio w komorze spalania. Taka technologia jest wymagana, aby uchronić te wtryskiwacze przed przedwczesnym zużyciem. Jeżeli chodzi o oszczędności, na każdym tysiącu kilometrów przez te wartości spalania oszczędzimy około dwieście złotych. Dla porównania koszt tysiąca kilometrów na benzynie jest to czterysta złotych, na gazie już tylko dwieście, także o połowę taniej jeździmy bez utraty komfortu i przyjemności oczywiście jazdy. Zbiornik w tym aucie zamontowaliśmy pięćdziesięciopięciolitrowy w miejscu koła zapasowego. Pozwoli on na przejechanie nawet pięciuset pięćdziesięciu kilometrów na, jeden, na jednym tankowaniu. Wynik absolutnie świetny. Możemy praktycznie pojechać nad morze i z powrotem na jednym zbiorniku gazu. Jeżeli będziemy się bardzo ostrożnie obchodzić z pedałem gazu podczas przyspieszania, podczas w ogóle jazdy, takie wartości jak najbardziej są osiągalne. Koszt zamontowania takiej instalacji jest to cztery tysiące sześćset złotych. W przypadku tej Skody zwrot kosztów montażu nastąpi już po dwudziestu czterech tysiącach kilometrów, czyli biorąc pod uwagę średnie e, przebiegi, średnie jak użytkujemy auto, myślę, że jakieś dziewięć miesięcy, maksymalnie rok i instalacja nam się całkowicie zwróci, no i będzie przynosić dodatkowe oszczędności do domowego budżetu. Także jeżeli Państwo posiadają auto z silnikiem benzynowym, bardzo serdecznie zapraszamy do skorzystania z naszych usług. Na stronie internetowej w w w kropka e g p kropka p l jest kalkulator oszczędności, gdzie to możemy sobie wyliczyć, jakie oszczędności możemy osiągnąć danym samochodem. Wtedy będzie można sobie to zobrazować, jak fantastycznie opłaca się montaż instalacji gazowej. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. Zapraszamy do oglądania naszych poprzednich filmów oraz do śledzenia nas na Facebooku Energy Gaz Polska, e, tudzież całego kanału na YouTube Energy Gaz Polska, gdzie możecie Państwo zobaczyć dużo ciekawostek, testów e, oraz całych opisów instalacji gazowych przez nas zamontowanych, nieraz przez nas serwisowanych, wypowiedzi klientów, no i tak jak wcześniej wspomniałem, różne ciekawostki dotyczące autogazu. Dziękujemy.